Witam, już wkrótce będzie dostępny nowy produkt lub system, jak to woli. To będzie system zarządzania energią Lawa. Zamelowski licznik pod aplikacją Lawa będzie mógł uruchomić odbiorniki na zasadzie załącz, wyłącz wtedy, kiedy będziemy nadprodukować energię. Mamy tutaj trzy przekaźniki do układu pomiarowego. Tylko zapinamy je na wyjściu naszego głównego zasilania i podpinamy zasilanie główne i ustawiamy w sterowniku moc, powyżej jakiej mają nam się załączyć gniazdka. Pod gniazdka podłączamy cokolwiek będziemy chcieli. Grzewanie wody, ładowanie auta elektrycznego, klimatyzację, pompę do hydrofora do wody, cokolwiek nam się wymarzy. Także taki systemik będzie już wkrótce dostępny. To podkreślam na zasadzie załącz, wyłącz, bo taką samą funkcję pełni sterownik EcoOze, ale on ma dodatkowo pełną autokonsumpcję z modulacją mocy. Tutaj będzie na zasadzie załącz, wyłącz. Prostsze urządzenie, na pewno tańsze. Także oczekujcie jakichś informacji.